A nie mam komputera. Dobra, idę po komputer. A tak to jest, jak się nie śpi w nocy, bo dziecko spać nie daje, to już nie ma zlituj. Mi nikt nie powiedział, że jak się dzieci pojawiają, to się fatalnie śpi. Hej, hej! Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiejszy odcinek zrobiłam z myślą o takim pożegnaniu, zrobieniu takiej puenty lata, ponieważ już mamy październik, a wrzesień strzelił jak z bicza. <laughs> Wrzesień strzelił jak z bicza strzelił. Troszkę mnie nie było, bo był wrzesień, trzeba było dzieciaki poupychać do szkół i przedszkoli. No ale jest to jakaś cena za to, że się po prostu naprodukowało tych dzieciaków. Dlatego ten odcinek troszkę jest spóźniony. <clears throat> Dzisiaj chciałabym zrobić taką puentę lata, ponieważ wrzesień był też bardzo piękny i nawet teraz ten październik przypomina nam o pięknej pogodzie, o cieple, o słońcu, więc dzisiejszy odcinek jest w takiej kolorystyce nieco żeglarskiej, czyli będą dominowały takie barwy jak biel, błękit, granat i czerwień. I będą to takie zestawienia też w różnych stylach, od takich swobodnych, casualowych, przez eleganckie, klasyczne, po bardziej imprezowe. Pierwsza stylówka to mam taką tutaj sukienkę kupioną na Bonprixie, niebieska w białe kwiaty i ona jest taka mało elegancka, ale to jest raczej taka wersja po domu, w sensie pograć z dzieciakami w Scrabble albo jak was zaskoczy jakiś gość, no najlepiej, żeby był taki zaprzyjaźniony, bo ta sukienka wystrzałowa nie jest, więc to jest tak podomkowo, przaśnie, niedzielnie w Scrabble sobie można pograć i zjeść placek. Założyłam do tego niebieskie sandałki na Answear kupione. One fajnie tak pasują do tej sukienki i wysmuklają optycznie sylwetkę. A dodatki to czerwone okulary i czerwone paznokcie. A druga to jest stylówka taka bardzo już imprezowa, czerwona obcisła bluzka z bufkami, z cekinami, tiulowa, habrowa spódnica, te same sandały, czerwone oprawki okularów, czerwona szminka, czerwony lakier do paznokci i złota biżuteria. Bardzo pięknie wygląda na zdjęciach, ale bluzka bardzo drapie. Chyba że ktoś lubi takie lekkie, masochistyczne wkręty, no to wtedy jak najbardziej, ale mnie drapało i przeszkadzało.
Niemniej jednak wizualnie wygląda to świetnie. Kolejna, też taka trochę imprezowa, ale bardziej pasująca na taki wypad do pubu z koleżankami niż jakiś sylwester czy fajną imprezkę. To jest taka stylówka oparta na tej tiulowej, ładnej niebieskiej spódnicy i do tego zwykły biały t-shirt i biała jeansowa klasyczna kurteczka. I też jest fajnie. Fajnie to wygląda. A tutaj mam zestaw czwarty, Kopciuszek po godzinach. Zamieniłam eleganckie sandały na trampki z Big Stara biało-niebieskie i do tego czapeczka z daszkiem z Pumy. Chodzi mi tu oczywiście o markę odzieżową, nie zaś o dzikiego zwierza z Ameryki Północnej. I zamieniłam okularki, dałam niebieskie. No tak by było bardziej to wszystko w bielach i w błękitach. O, a tutaj mam taki zestawik, taką sobie tu napisałam. Co tu sobie napisałam? O, że to jest grzeczna petentka. Grzeczna, nie grzeszna. Grzeczna petentka ma na sobie wiskozową bluzkę niebieską w białe grochy, Unisono EU. Do tego niebieskie, eleganckie, klasyczne spodnie Bialkon. Niebieskie jakieś chabrowe baleriny, jakieś tanie. Torebka z Wenecji ze skóry niebieska, nie tania. I złoty zegarek Gino Rossi z niebieską kopertą. Dla kontrastu czerwona szminka, czerwone paznokcie. A wersja taka bardziej elegancka, wystarczyło zmienić obuwie na sandałki na wysokim obcasie, niebieskie i granatowa kopertówka. Ja ją kupiłam na Zalando. Kosztowała parę groszy, ale bardzo ładnie się prezentuje tutaj na zdjęciach. O, a tu mam taki zestaw fajny, ale wywinął mi się tutaj kołnierz i musieliśmy z Miłoszem poprawiać całą sesję, nagrywać jeszcze raz, no, ponieważ no, nie wygląda to dobrze. Ale opowiem o tym zestawie, ponieważ jest bardzo fajny i ja się bardzo dobrze w nim czułam. To jest niebieska poliestrowa bluzka kupiona na stronie merk.pl. Poliestrowa, czyli pamiętacie z odcinków wcześniejszych, nie gniecie się, ale też nie przepuszcza powietrza. Białe spodnie obcisłe Unisono EU, niebieskie sandały bardzo piękne, kupione na stronie Prima Moda, habrowe, wiązane z takimi złotymi dodatkami. I niebieska tutaj jest torebka ze skóry naturalnej, zamszowa z takimi złotymi ćwiekami i złotym łańcuchem, kupiona na stronie melon.pl albo melon.com.pl, ale chyba melon.pl. I do tego szeroka, pozłacana bransoleta i niebieskie oprawki okularów. W tym zestawie czułam się świetnie i tu taka narzucona biała kurteczka jeansowa, żeby dodać trochę takiego luzu w tej stylówce.
Reszta zdjęć to była taka sesja w Zarzeczu, w porcie. I była piękna pogoda, było cudownie. Ale już pachniało jesienią, już jest zapach takiej zgnilizny, jak te liście już spadają, gniją i umierają, więc taki, że tu niby jeszcze heheszek, bo lato, a tu już, prawda, ta jesień do nas przychodzi taka, no jaka ta jesień jest? Taka dziwna. No, ale już skończmy z tą dziwnością. Wszystko jest dziwne, wszystko jest dziwne. Co my tu mamy? O, tak, tu jest casual, czyli habrowy, ciemnohabrowy sweterek, białe obcisłe spodnie, niebieskie baleriny, patchworkowa torebeczka, okulary przeciwsłoneczne. Następny zestaw no niewiele się różni od poprzedniego. Wymieniłam dodatki i zrobił się taki styl też casualowy, ale bardziej taki kobiecy, ponieważ mamy tu sandały na koturnie, biały kapelusz z niebieską wstążką w białe groszki, okulary przeciwsłoneczne zostały. Kolejna stylówka to biało-czerwono-niebiesko-granatowa koszula, wiskozowa, więc się mnie firmy Modo, kupiona na stronie 5, 10, 15, tam w zakładce dla mateczek, za śmieszne pieniądze, białe spodnie i te same dodatki, co były wcześniej. Bardzo piękna stylówka właśnie dzięki dodatkom, przez te sandały na koturnie i przez tą torebeczkę. Robi się tak elegancko, trochę letnio, przyjemnie, wygodnie i kobieco. I tutaj, jak zauważycie na zdjęciu, jest to taki fajny zestaw, który optycznie bardzo wysmukla sylwetkę, pionowe pasy, białe obcisłe spodnie, sandały na koturnie. Dla przełamania dodałam cieniutki złoty paseczek w talii. No, tu z mężem mam parę zdjęć. Zrobiliśmy sobie z mężem parę zdjęć z racji tego, że jestem też na Instagramie. Moje konto nazywa się Kopciuszek FB. FB. I tam miałam dużo różnych takich zajawek męskich, dosyć też męczących, więc wrzuciłam tam jedną taką fotkę, żeby się po prostu panowie, żeby już nie zwracali na mnie uwagi. O, i ostatnie zdjęcie to już jest zakończenie całej tej sesji z parasolką przeźroczysto-niebieską w takie śliczne listki.
To było wszystko w dzisiejszym odcinku. Następny odcinek będzie stricte jesienny, czyli będą wszelkie odcienie brązu i miedzi. Taka typowo kolorystyka jesienna. I mam nadzieję, że mi się uda wcześniej ten odcinek wypuścić. Więc tak, jakbyście chciały mnie dalej oglądać albo chciałybyście te filmiki moje gdzieś dalej pokazać, to możecie je udostępnić. Jestem na Facebooku, nazywam się Kopciuszek. Na YouTubie mam serię filmów pod nazwą Moda na wesoło. Na Instagramie jestem jako Kopciuszek FB. I co jeszcze mogę powiedzieć? Był to dla mnie bardzo, bardzo owocny miesiąc, właśnie przez to, że zaistniałam na Instagramie i mam aż 41 obserwujących i warto dodać, że z dnia na dzień liczba tych osób stopniowo się kurczy. Zastanawiam się, co jest tego przyczyną. Czy chodzi o to, że nie pokazuję cycy ani pipi? Być może o to chodzi, ale no mogłabym to zrobić. Mogłabym to zrobić i teraz tak, albo by wskaźnik pojechał do góry, albo ze względu na to, że już nie jestem najmłodsza, wskaźnik by jechał w dół. Jest też niebezpieczeństwo, że klęcząc w kościele usłyszałabym za sobą szepty: to jest ta, co pokazuje pipi. A tego bardzo bym nie chciała. Ze względu na księdza proboszcza. No nie będę gorszyć, prawda, świętych ludzi. To wszystko na dziś. Widzimy się niebawem. Pa!